Hej, witajcie! W ostatnim wideo pokazywałam, jak stworzyć perspectivetext w Photoshopie, więc dzisiaj będzie o tym, jak to zrobić w Canvie. Oczywiście Canva nie posiada możliwości Photoshopa, więc perspectivetext stworzony w Photoshopie daje o wiele większe możliwości edycji, ale gdy trochę pokombinujemy w Canvie za pomocą aplikacji, to też jakąś formę perspectivetext możemy osiągnąć, tylko znacznie prostszą. Ok, zaczynamy. Mam tutaj już zdjęcie, na którym chcę stworzyć perspectivetext, tak żeby był umieszczony na wodzie i rzucał cień. Na początku klikam prawym i ustawiam ten image jako background. Następnie dodaję kolejną stronę, na której stworzę tekst. Chcę, żeby był biały, więc zmieniam kolor tła. Wybieram czcionkę Anton ze względu na to, że ma wagę. Następnie napis muszę zapisać jako plik P N G z transparentnym tłem, czyli bez tła. Ja tutaj wrzucę jeszcze szybko ten tekst z laptopa, żeby pokazać, że jest to plik, który nie ma tła, ale możecie ten krok pominąć i od razu zaraz hmm, zrobić to w aplikacji. Ja tylko chciałam pokazać, jak wygląda w obecnej formie. Ok, teraz musimy iść do Apps. Po lewej stronie szukamy Apps. Wpisujemy Transform Image. I wybieramy tą aplikację. Klikamy Choose File. To ten muszę szybko wyrzucić, zapomniałam o tym. I wrzucamy plik z tekstem zapisany na naszym komputerze, czyli Choose File. I teraz klikając i przeciągając tekst, układamy go w takiej perspektywie, jakiej chcemy. Trochę niżej możemy sobie tekst powiększyć. Możemy też zresetować efekt i zacząć od nowa. Jeśli jest OK, klikamy Add to Design. Następnie musimy dodać cień, shadow, który będzie pod tekstem. Więc idziemy do Elements, wpisujemy shadow.
I wybieram, powiedzmy, ten. Tekst muszę ułożyć, dostosować rozmiar i transparency. I oczywiście w warstwach muszę przesunąć cień pod tekst. Następnie kopiujemy tekst, robimy flip do góry nogami, układamy pod pierwszym tekstem. Następnie idziemy do Edit i szukamy aplikacji Liquify. Wybieramy Melt, który da nam efekt takiego cienia rozmytego w wodzie. Tutaj możemy się pobawić parametrami, osiągnąć najbardziej optymalny efekt. I to, co bardzo ważne, to żeby dostosować transparency. I tak oto stworzyliśmy perspectivetext w Canvie. To tyle na dzisiaj. Polecam dołączyć do mojej grupy na Facebooku. Link jest w opisie. Kliknij like i subskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych videos. Trzymajcie się, pa pa!